Zbiórka dla dzieci chorych na białaczkę. I zrobimy cel 500 zł. Zrobimy cel zrobimy. Płacimy pieniądze na dzieci chore na białaczkę. No dobra, to musimy cel donate'u zmienić. Musimy cel zmienić donate'u. Musimy zmienić cel donate'u. Nie, bo to tam tego. Kochani widzowie, zmieniłem zdanie i robimy zbiórkę na pieski i na karmę dla piesków ze schroniska. Widzowie. Dotrzymam słowa. Ja słowa dotrzymam. Sobie widzowie filmik zobaczą, jestem na czacie. Po co otworzyliśmy te drzwi?
Podnieś kamerkę, na balkon przyjdę.
Co mam zrobić? Po co?
Na balkon chcę przejść.
No to jest włączona kamerka, jest włączona.
Wyłączona?
Jest włączona. Nie widzisz ekranu, gdzie nie ma kamerki? Jest włączony ekran. Wyłączyłem.
Nie krzycz. No co się drzesz?
Na pierwszym filmiku wpłaciłem 200 zł, jak gdzieś w szpitalu leżałem. Wpłaciłem 200 zł na akcję charytatywną, na chore pieski. I teraz zrobię kolejny filmik, gdzie wpłacę kolejne 500 zł na... Zrobię filmik o tym. Filmik zrobię.
Ale 500 zł jak uzbierasz.
Tak jak uzbieram, wypłacam i wpłacam 500 zł.
No.
I robię kolejny filmik. Wpisujemy 5, 5, 0. Słuchajcie sobie, ile tam było? 78 groszy. 78 groszy. 5, 5, 0. Kropka. 7, 8. Czekajcie. Nie mogę tego przesunąć, widzowie. Czekajcie. 5, 5, 0. Nie da się tego przesunąć w żaden sposób. Czekajcie, co tu pisze? Jasper, Dawid Jasper, dobra. 78 groszy, widzowie, nie da się wpłacić. Dlatego wpłacamy 550, 550, 550.
Ukryj mój podpis na liście wpłat.
Ukryj mój podpis. Nie, nie chcę ukryć podpisu. Ukryj mój podpis.
Ukryj mój podpis na liście wpłat.
Nie, nie, nie podkrywam. Nie, nie, nie. Nawet takiej opcji nie ma, nawet takiej opcji nie ma. Czekajcie, widzowie, blikiem płacimy, płacimy blikiem, widzowie. Powtarzam, widzowie, płacimy blikiem, płacimy blikiem. Proszę, widzowie, proszę. Patrzcie, widzowie, patrzcie, widzowie, patrzcie, widzowie. Patrzcie, widzowie. Co tu pisze, co tu pisze, widzowie, patrzcie. 550, widzowie, 550, 550. Dobra. Ja dotrzymałem słowa. Bardzo wam dziękuję, widzowie, za obejrzenie tego filmiku. Bardzo wam dziękuję, widzowie, za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się. Bye!